Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy Panoramę Lubelską. Ewakuowani z Farbiarskiej będą domagać się odszkodowań. Targi rolnicze w Lublinie. Kazimierskie wspomnienie Romualda Lipko. Nadal nie jest jasna przyszłość lokatorów kamienicy przy Farbiarskiej w Lublinie. Przez lata remontowali swoje mieszkania i, jak mówią, włożyli w to dużo czasu i pieniędzy. Dlatego teraz będą domagać się odszkodowania od właścicieli kamienicy. O szczegółach Filip Karman.
Jest ich trzydzieścioro siedmioro. Niektórzy mieszkali tutaj przez kilkadziesiąt lat. Teraz są u rodzin i w hotelach robotniczych.
No jest ciężko. Córka wczoraj przyjechała tam z nami i popłakała się, że ona nie chce w takich warunkach mieszkać, tak?
Na Farbiarską wrócili po ponad tygodniu. Chcą walczyć o swoje i zdecydowali się na pomoc adwokata.
Dzisiaj tak naprawdę była pierwsza rozmowa z panią mecenas. Zobaczymy. Będą podjęte mediacje. Wszystko się okaże.
Chodzi o pomoc w dochodzeniu odszkodowań za poniesione nakłady w poszczególnych mieszkaniach.
Niektórzy zainwestowali naprawdę dużo, bo tak na przykład sąsiadka Aneta to tam i piece sobie robiła, i kaloryfery, prawda? Z Hiszpanii sobie ściągała glazurę nawet. To tak ona konkretny takie ten. Sąsiadka Iwona tak samo tutaj zainwestowała, zlikwidowała piece, centralne sobie założyła.
Stąd wyliczenia lokatorów. Padają konkretne kwoty, których będą domagać się od właścicieli kamienicy.
Tak tam adwokatka powiedziała, że tak będzie się starała od dwudziestu do w górę uzyskać dla nas odszkodowania.
Mieszkania stoją puste, bo w wyniku pęknięć ścian spowodowanych budową na sąsiedniej działce została wydana decyzja o wyłączeniu budynku z użytkowania. Prawnik ma też pomóc w rozmowach z właścicielami w sprawie wynajęcia mieszkań zastępczych, a do tego prywatną spółkę obliguje prawo. Tymczasowe lokale są wynajęte, ale tylko do najbliższego piątku.
Że my sami to z tymi właścicielami nie dogadamy się, a pani mecenas będzie chciała nas reprezentować, więc damy jej swoje pełnomocnictwa i niech ona próbuje.
Kwestia takiego mieszkania w hotelu, gdzie gdzieś jest osobna kuchnia i, i, i no to nie są warunki długoterminowe.
Jeden ze współwłaścicieli kamienicy zapewnił mnie w rozmowie telefonicznej, że trwają poszukiwania docelowych mieszkań dla potrzebujących lokatorów. W sumie piętnaście rodzin złożyło też wnioski o przydział mieszkania z zasobu komunalnego.
W tym dziewięć rodzin zdecydowało się na mieszkanie do remontu.
który to wykonają we własnym zakresie i na własny koszt.
A to w najlepszym przypadku perspektywa kilku miesięcy. Do tego czasu pomoc muszą zapewnić właściciele Farbiarskiej dwa. Nadal nie jest jasna przyszłość tej kamienicy. Przypomnę, że miejski konserwator zabytków zapewnia, że obiekt nadaje się do remontu. Nie ma więc na tym etapie obaw, że ta kamienica będzie po prostu wyburzona. Jak udało mi się nieoficjalnie dowiedzieć, prawdopodobnie w poniedziałek zapadnie decyzja o budowie umocnień. Umocnień czy wzmocnień po stronie newralgicznej, czyli tej od strony realizowanej inwestycji deweloperskiej. Filip Karman, Panorama Lubelska.
W Lublinie trwają targi rolnicze. Jest wystawa nowoczesnego sprzętu i największe maszyny rolnicze na świecie. Ale targi to nie tylko najnowocześniejszy sprzęt, to także prezentacja innowacji w rolnictwie.
Brona ciężka, talerzowa, uprawowo-ścierniskowa. Dla laika skomplikowana nazwa, dla rolnika poszukiwany towar. To jedno z tysięcy urządzeń i maszyn, których zastosowanie i ceny mogli sprawdzić producenci rolni, którzy dotarli na targi Agropark. Bo za największe na świecie ciągniki rolnicze trzeba zapłacić wielkie pieniądze. Wyspecjalizowane urządzenia ułatwiające pracę na roli przechodzą teraz cyfrową rewolucję.
Będziemy mieli maszyny, które są y, połączone z systemem do zarządzania gospodarstwem, y, dawkowanie nawozów, czy nawet robienie mapy, gdzie siewnik będzie sam dozował sobie na danym, na danym skrawku pola normę wysiewu. No jest to przeskok bardzo duży.
Bo coraz częściej, także podczas dzisiejszych targów, mówi się o tak zwanym rolnictwie cztery zero, powstawaniu autonomicznych gospodarstw.
W praktyce są to głównie systemy nawigacji satelitarnej oraz systemy, które pozwalają dozować środki ochrony roślin bądź siać precyzyjnie na podstawie różnych map. Może to być mapa glebowa, może to być mapa plonów.
Wśród wystawców firmy, które oferują opatentowane produkty, niekiedy ich właściciele łączą siły z przedsiębiorstwami z innych krajów Unii Europejskiej. Ten opryskiwacz powstał przy polsko-włoskiej współpracy. Autorzy projektu postawili na oszczędność wody i innowacyjność.
A mamy dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar, jeździmy dosyć szybko, bo tam osiem siedem na godzinę, pryskamy dwa rzędy, no i mamy świetne pokrycie. Tutaj technologia mikronizacji kropli na przykład wchodzi bardzo w grę, ponieważ pryskamy nie kroplami dużymi wody, tylko mgłą. No i raz w połączeniu z elektrostatyką daje nam to świetne efekty.
Lubelskie targi należą do największych w kraju. Nic dziwnego, województwo lubelskie to w większości, bo w ponad siedemdziesięciu procentach obszary rolne. Producenci maszyn rolniczych dostosowują się do obecnych trendów. Jednym z nich jest uprawa bezorkowa, premiowana przez Unię Europejską.
Tą maszyną możemy pracować nawet do czterdziestu pięciu centymetrów głębokości e, i świetnie się spisuje, jednakże no, trzeba mieć już taki dosyć spory ciągnik z dużą mocą. No ale te maszyny również się zmieniają na tą chwilę, cały czas rolnicy gdzieś tam już oscylują w tych większych mocach.
Park. Targi Agropark potrwają do niedzieli.
Niedostępne na co dzień dokumenty, a także fotografie zaprezentowało Archiwum Państwowe Muzeum na Majdanku. To niezwykle cenne pamiątki po niemieckim nazistowskim obozie koncentracyjnym. Marcin Otto.
Zdjęcia, mapy, dowody tożsamości, a nawet świadectwa maturalne. Zbiory, które na co dzień nie są prezentowane dla zwiedzających, można było dziś zobaczyć w Państwowym Muzeum na Majdanku.
Wszystko to, co pozwala nam uzupełnić naszą wiedzę, żeby opowiedzieć o więźniach nie tylko w kontekście pobytu na Majdanku, tylko żeby opowiedzieć o więźniach jako o ludziach wartościowych, o ich osiągnięciach, czym się zajmowali, zanim zostali aresztowani.
Okazją do prezentacji zbiorów, a także wykładów i dyskusji była osiemdziesiąta rocznica powstania Archiwum Państwowego Muzeum na Majdanku. Archiwum rodziło się w bólach. Wiele dokumentów zostało zdobytych tylko dzięki ciężkiej pracy pierwszych pracowników muzeum.
One były strasznie zniszczone, one były brudne, one były zabłocone, one były znajdowane w śmietnikach, nawet w dołach kloacznych, więc tam na nich było wszystkie i to było po prostu zwyczajnie niebezpieczne też z takich higienicznych względów. To trzeba było, one były posklejane ze sobą, więc trzeba to było rozdzielić, osuszyć, wyprasować.
Jednak archiwum kompletowane jest na bieżąco, dzięki mrówczej pracy jego pracowników. Często też to osoby postronne przekazują cenne wskazówki.
Przyszedł do nas kiedyś, trzy lata temu, chłopak, który powiedział, że widział zdjęcia, ale wydaje mu się, że to może być Majdanek, ale one są pisane jako Buchenwald. Sprawdziliśmy ten trop. Okazało się, że przez Muzeum w Buchenwaldzie przez od tamtych lat czterdziestych publikowało zdjęcia z Majdanka jako swoje własne, bo nie mieli pojęcia, że to Majdanek.
Zbiory archiwów na co dzień nie są dostępne dla zwiedzających, co jednak nie oznacza, że nie można ich oglądać.
Każdy z ulicy może przyjść i napisać, że pisze pracę albo interesuje się historią na przykład Majdanka, interesuje mnie jakaś tam postać, chce napisać o niej biografię. Przychodzą do nas ludzie z liceów różnego rodzaju. Yy, współpracujemy z Urzędem Miasta, z innymi instytucjami, z Urzędem Marszałkowskim, Wojewódzkim i wszystkimi. Jeżeli jakieś wydawnictwo wydaje książkę na przykład, to pisze do nas, czy mamy zdjęcia z takiego tego, bo chcą zilustrować.
Mimo że archiwum Majdanka jest bardzo obszerne, to nie wszystkie dokumenty, które przetrwały wojnę, są tutaj obecne. Duża część akt obozowych została wywieziona do Moskwy i Petersburga, gdzie są do dziś.
To jest Panorama Lubelska. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Związek Niewidomych prosi o pomoc. Czas bali na sto dni przed maturą.
Najbliżsi przyjaciele, przyjaciele, wierni fani wspominali legendę polskiej sceny muzycznej. Romuald Lipko zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Mija pięć lat od śmierci artysty. W mieście, w którym spędził ponad dwadzieścia lat życia, uczczono dziś pamięć współzałożyciela Budki Suflera, autora tekstów i multiinstrumentalisty. A w Kazimierzu Dolnym był Aleksander Brudziński.
Sza, cicho sza, czas na ciszę. Już oddech jej coraz bliżej.
To jeden z najbardziej wzruszających utworów ostatnich lat. Jest na długiej liście hitów muzycznych, których słuchały pokolenia. Dziś w hołdzie zmarłemu w wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat Romualdowi Lipko utwór wykonał Jacek Kawalec. Na kazimierskim rynku stanęła pamiątkowa tablica ze zdjęciem artysty, lidera Budki Suflera przez ponad czterdzieści lat. Wystarczyło kilka minut, by spora grupa miłośników jego muzyki pokazała, że wciąż o nim pamięta. Wdowa po zmarłym pięć lat temu Romualdzie Lipko wciąż pamięta także otwarty na artystów dom i muzykę, która pojawiała się spontanicznie.
Pracował w ciszy, natomiast chwalił się tym natychmiast, y, swoje rzeczy pokazywał, pytał o zdanie, czy się podoba nam, czy nie. Byliśmy takimi pierwszymi recenzentami jego muzyki.
O sile jego twórczości stanowiła niezwykła łatwość w komponowaniu utworów dla różnych wykonawców. Pisał między innymi dla Anny Jantar, Urszuli, Maryli Rodowicz, Ireny Jarockiej, a z Budką Suflera koncertował po całym świecie.
Dwa dni temu minęła piąta rocznica od pożegnania naszego kolegi, z którym spędziliśmy kilkadziesiąt lat razem. Yy, graliśmy różne piosenki, które jak widać i słychać zostały yy, z nami i z Państwem jeszcze, myślę, przez wiele lat.
Rozmawialiśmy czy coś, to no tak patrzył na nas. On miał taki specyfi- <laughs> specyficzny wtedy wyraz twarzy i, i zachowań. Mówi, słuchajcie chłopaki, tak właśnie się zastanawiam, kurczę, Mieciu, gdzie nas ten C-dur i D-dur zaprowadzi jeszcze?
Ten C-dur i D-dur zaprowadził Romualda Lipkę na szczyt popularności i uznania. Artystę z sentymentem wspominają wierni słuchacze.
Słuchałem ich od początku, ponieważ nawet zaczynali, jak zaczynali w ogóle grać, zespół się tworzył, to w Gminnym Domu Kultury w Milejowie zaczynali. I tam mieszkałem i oni przyjeżdżali, tam były próby się odbywały.
Ten klimat, tak?
Przy tych piosenkach, to co tworzy, tak.
Artysta po prostu, tak?
Tak jest, dokładnie.
Lipko wykonywał wolny zawód i mógł zamieszkać w każdym zakątku Polski. Wybrał Kazimierz Dolny. Jako wyraz uznania otrzymał tytuł honorowego mieszkańca nadwiślańskiego miasteczka.
Często się przechadzał po kazimierskim rynku, pił kawę i oczywiście, i oczywiście nie stronił od towarzystwa. Bardzo często można było z nim usiąść, porozmawiać o, o, o różnych sprawach. Pan Romuald sam się uważał za, w pewnym stopniu za Kazimierzaka.
Myśmy tu brali ślub cywilny w, w, w rynku, w Urzędzie Stanu Cywilnego. Związani byliśmy od naszego narzeczeństwa, czyli pięćdziesiąt lat temu. I Kazimierz to był nasz, nasz azyl, taki miejsce na spędzanie wakacji, na wyjazdy na soboty, na niedzielę. Także Kazimierz nie był, nie był miejscem przypadkowym.
Romuald Lipko odszedł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Za rok najbliżsi, przyjaciele i wciąż zafascynowani jego twórczością znów spotkają się na kazimierskim rynku.
Podejdź i zanurz się w nią, w kryształową i czystą jej toń. Zanurz do dna.
Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Lubelski Związek Niewidomych tworzy pracownię życia codziennego. To takie treningowe mikromieszkanie i ma być warsztatem życia osób, które tracą wzrok. Aby pracownia funkcjonowała, potrzebne są środki na jej wyposażenie. Dlatego związek prosi o pomoc, a pomóc może każdy. Michał Hetman.
Danuta Bloch za góra dekadę straci wzrok. Diagnoza na kilka lat zamknęła ją w domu. Teraz kobieta uczy się, jak w przyszłości funkcjonować w ciemności.
Ta perspektywa utraty wzroku jest y, dla nas troszkę obciążająca. A obserwując osoby, widzę, że one potrafią wszystko zrobić, tak? Potrafią pisać na komputerze, rewelacyjnie y, na smartfonach się poruszają. Także jest to naprawdę y, pokrzepiające.
Pokrzepieniem dla takich osób ma być pracownia życia codziennego.
Tutaj docelowo ma, ma stać stół i krzesła, ma tutaj być część jadalniana, gdzie będziemy też uczyć naszych tutaj beneficjentów, jak prawidłowo korzystać z zastawy stołowej, jak, jak nauczyć się posługiwać sztućcami.
W rogu pojawią się łóżko i nowe szafy, idealne do nauki oblekania pościeli i wybierania ubrań z udziałem asystenta.
To jest czytnik kolorów. Pomaga nam w dopasowaniu odpowiedniej kolorystyki ubrań.
Kolor światła czerwonawy, pomarańczowy, intensywność jeden.
Udało nam się już stworzyć aneks kuchenny. Tutaj mamy już całe wyposażenie, jest dostosowane pod kątem kontrastu. Wszystkie sprzęty, które zostały zakupione w celu wyposażenia tego aneksu, są również dostosowane do sprawności umiejętności naszych beneficjentów.
Wsypuję cukier.
Dwadzieścia pięć gramów.
Pracownia to wymóg czasów. Tylko w ciągu jednej doby do lubelskiego oddziału związku zadzwoniły trzy osoby, które będą musiały uczyć się w takim miejscu nowego życia. Część sprzętów udało się kupić ze środków unijnych, ale to za mało.
Myślę, że realnie na ten moment potrzebowalibyśmy kwoty jeszcze trzydziestu tysięcy złotych.
Jeśli uda się zebrać więcej, to związek oprócz mebli dokupi.
Dodatkowe sprzęty w postaci na przykład powiększalniki, powiększalnika, linijek brajlowskich, których też bardzo, bardzo potrzebujemy, bo również w naszym stowarzyszeniu możemy uczyć się Braille'a, więc jest to niezbędny sprzęt, bardzo drogi, dzięki któremu moglibyśmy takie zajęcia tutaj oferować.
Związek można wesprzeć finansowo przez internet. Wystarczy w wyszukiwarkę internetową wpisać hasło na pracownię życia codziennego.
Robomania dwa tysiące dwadzieścia pięć. Pod taką nazwą w Tomaszowie Lubelskim odbyły się dzisiaj zawody robotyczne dla uczniów szkół podstawowych. Młodzi konstruktorzy i programiści zmierzyli się w kilku wymagających konkurencjach, które miały za zadanie przetestować ich kreatywność i zdolności inżynierskie.
Młodzi programiści zmierzyli się w trzech konkurencjach. Pierwszą była prezentacja drużyny i robota. Forma prezentacji była dowolna. Mógł to być film, prezentacja multimedialna lub wystąpienie na żywo.
Przygotowaliśmy prezentację o filmie i książkach Harry Potter, który jest naszym ulubionym filmem. Będziemy odgrywać scenkę, a potem będziemy wszystko tłumaczyć sędziom i przedstawiać naszego robota.
Drugą konkurencją była loteria programistyczna, w której drużyny losowały zadanie do szybkiej i skutecznej informatycznej realizacji, ale najwięcej emocji wzbudzała trzecia, najbardziej widowiskowa.
Misja Robota, na którym w tym roku tematem przewodnim misji Robota jest ochrona lasów naszego tutaj właśnie Roztocza, czyli muszą zgasić pożar, pozbierać śmieci, uratować zwierzęta, przesadzić drzewa w strefie zagrożonej pożarem.
Według uczestników właśnie ta konkurencja była najtrudniejszą w całych robotycznych zawodach.
Najtrudniejsze zadanie na tej macie to były drzewa, ponieważ wymaga bardzo dużo precyzji, żeby robot musiał jechać wolno, bo jak przewróci jedno drzewo, to już się nie liczy.
Ale zawody to nie tylko okazja do rywalizacji i wspólnej zabawy. To możliwość zdobywania nowych doświadczeń, nauki i rozwijania pasji związanych z nowoczesnymi technologiami.
Przy okazji uczestnicy zawodów przypomnieli sobie także o tym, jak istotna jest odpowiedzialność za środowisko i wiedza, jak nowe technologie mogą wspomóc ochronę przyrody.
Reprezentuje ogólnie cała temata działalność człowieka, jak to wpływa, jeżeli zaśmiecamy lasy, jak to wywołuje pożary. Na przykład tutaj musimy przewieźć śmieci w bezpieczną strefę z dala od pożaru. Tak samo przesadzić młode drzewka.
Gospodarz zawodów, Szkoła Podstawowa numer dwa w Tomaszowie Lubelskim ma już na swoim koncie duże robotyczne osiągnięcia.
W ubiegłym roku byliśmy na zawodach World Robot Olympiad we Włoszech i w Turcji. Nasze dzieci uplasowały się na zadowalających miejscach, rywalizując z dziećmi z całego świata.
Najlepsi młodzi inżynierowie za swoją pomysłowość podczas zawodów Robomania dwa tysiące dwadzieścia pięć zostali nagrodzeni pucharami i dyplomami.
Poloneza czas zacząć. To hasło jest dobrze znane wszystkim maturzystom. O polskim tańcu narodowym mówimy w Panoramie Lubelskiej nieprzypadkowo. Trwa sezon studniówkowy, a wczoraj swoją studniówkę mieli między innymi uczniowie z piątego Liceum Ogólnokształcącego w Lublinie. Byliśmy także my.
Tak poloneza zatańczyli tegoroczni maturzyści z piątego Liceum Ogólnokształcącego w Lublinie. To jeden z najważniejszych momentów studniówki. Żeby wszystko wyszło idealnie, potrzeba było się dobrze przygotować. Prób było sporo.
Praktycznie każdy W F został zamieniony w próbę poloneza, a dodatkowo mieliśmy jeszcze próby jakby po lekcjach.
Jedni tańczyli poloneza, inni, jak na przykład uczniowie pierwszego E L O imienia Tadeusza Kościuszki w Łukowie, zatańczyli walca. A na przykład młodzież z Zespołu Szkół Technicznych w Puławach urozmaiciła studniówkę baletem z Jeziora Łabędziego. Nauka tańców w tym przypadku to jedno, drugie to przygotowanie się do samego balu. I o ile jak zwykle w tej materii panowie mieli łatwiej, wszak wystarczy dobrać odpowiednio skrojony garnitur i buty, to panie miały trudniej. Wybór sukni to nie jest łatwa sprawa.
No do tego dnia przygotowałam się już długi czas. Tak naprawdę od września już szukam pomysłu na sukienkę. Szukałam pomysłu na sukienkę. Sukienka szyła się już od grudnia. No i jeśli chodzi o jakiś makijaż, fryzura, no to dwa miesiące.
Czekałam na to cały, cały rok i przygotowałam się do niego bardzo długo.
Jak te przygotowania wyglądały?
Sukienka, y, kosmetyczka, fryzjer.
Rodzice tegorocznych maturzystów wspominają swoją studniówkę z łezką wokół. Jak mówią, wtedy wyglądało wszystko inaczej, ale to wcale nie znaczy, że gorzej.
Ja miałam studniówkę jeszcze w szkole, więc nie było hotelu. E, Sami żeśmy ubierali salę, sami żeśmy dekorowali wszystko. Em, To były zupełnie inne warunki. Studniówka była na sali gimnastycznej, którą również my żeśmy dekorowali. Zupełnie inny standard.
Czyli dzisiejsze pokolenia mają lepiej.
Inaczej. Czy lepiej? Inaczej.
Studniówka dla maturzystów jest często pierwszym, a dla niektórych jedynym tak poważnym balem. Ale nie tylko.
Ale też taki moment wydaje mi się ważny, bo od tego momentu się rozpoczyna proces takiego intensywniejszego przygotowania jeszcze bardziej do matury. Oni już w tym momencie wiedzą, że nadchodzi czas też ważnych decyzji i wyborów.
Z tymi decyzjami i wyborami każdy ze studniówkowiczów musi się zmierzyć.
Dosyć dużo się uczę, no bo moim przyszłym kierunkiem, jeżeli się uda, będzie lotnictwo i kosmonautyka na Politechnice Warszawskiej, a żeby się tam dostać, jest to graniczące z cudem, można powiedzieć.
Miejmy nadzieję, że te i inne plany maturzystów się spełnią. Najpierw jednak trzeba zdać maturę. Egzaminy ruszą piątego maja.
Za wszystkich maturzystów trzymamy kciuki, będzie dobrze. Czy będzie dobrze w pogodzie? O tym za chwilę opowie Robert Gonet, bo prognoza pogody tuż po panoramie lubelskiej. Ja zapraszam Państwa na wieczorny serwis dwudziesta pierwsza trzydzieści jak zawsze. Do zobaczenia.